Cześć, dzisiaj opowiem Wam, jak robi się aplikacje internetowe za pomocą HTML-a, CSS-a, Flaska oraz JavaScriptu. Najpierw pokażę Wam, o co chodzi dokładnie z przeglądaniem stron internetowych. Przeglądarka pod spodem łączy się z danym serwisem na porcie 80 i wydaje proste polecenia, na przykład get, ukośnik i później nazwa protokołu, czyli HTTP 1.1. Później podaję nagłówki, tutaj akurat ograniczyłem się do wpisania tylko jednego nagłówka, gdzie mówię, jakiego rodzaju dane spodziewam się otrzymać, a i wtedy serwer wypluwa nam takie rzeczy, czyli kawał tekstu. Dokładnie wygląda to tak. Na początek jest właśnie ta część HTTP request, czyli to, co wysyłamy. I tam jest get, ukośnik, nazwa protokołu. Później są wspomniane nagłówki. Na coś takiego serwer odpowie, zwracając kod odpowiedzi, czyli HTTP 1.1 200 OK. Czyli znaczy to, że pod danym adresem udało się pobrać treść, coś tam występuje. Później serwer zwraca nagłówki, tutaj na przykład jest data, kiedy upływa termin ważności, nagłówki, które mówią, jak długo trzymać daną stronę, nagłówki, które mówią, żeby ustawić ciastko i tak dalej. A później jest właściwa treść odpowiedzi. Podobne rzeczy możemy podejrzeć w narzędziach deweloperskich w naszej przeglądarce, wciskając Command Option I na Macu albo F12 na PC. Wtedy w zakładce Elements pokażą nam się właśnie poszczególne tagi, z których jest zbudowana nasza strona internetowa. Po prawej stronie możemy tutaj podejrzeć, jakie są style, a dokładnie szczegóły za chwilę. Czyli jak wspomniałem, strony internetowe składają się z HTML-a, z CSS-a i z JavaScriptu. Dokładnie HTML to jest dość prosty język opisujący, jakie znaczenie mają poszczególne kawałki tekstu. I na przykład mamy tutaj trzy rzeczy tak naprawdę. HTML, który określa, gdzie zaczyna się dokument, head, czyli nasz nagłówek, który mówi o takich rzeczach jak na przykład kodowanie, czy parametry, które pozwalają później wyświetlać naszą stronę na urządzeniach mobilnych, czy tytuł, gdzie na przykład pisałem Obernews, i to na razie jest tyle, co mamy w nagłówku. W zasadzie właściwa część strony internetowej jest pod spodem w body. I nasze body zawiera H1, czyli nagłówek najwyższego rzędu, tak jak właśnie News of the day, fake news are coming.
Pod spodem jest właściwa treść, no i pod spodem jest coś takiego, jest taki tag div, który zaczyna się od nawiasów trójkątnych, pisania div, zamknięcie nawiasu trójkątnego, później jest kawałek tekstu i później jest zamykający tag div. Oznacza to, że pomiędzy jednym a drugim div znajduje się tekst, który będziemy traktowali troszeczkę inaczej. Możemy sobie taki tekst opisać za pomocą języka CSS, który jest językiem, za pomocą którego możemy określić, jakie parametry są poszczególnych elementów. Czy na przykład tak jak teraz widać w linii 21, dodałem sobie klasę, czyli zestaw cech do konkretnego elementu div. I to oznacza, że tekst zawarty pomiędzy otwierającym divem a zamykającym, czyli Ronald Trump, będzie posiadał klasę signature, a klasa signature jest opisana troszeczkę wyżej, linie 9 do 14. Czyli na przykład, że tekst będzie pogrubiony, pochylony i margines po lewej stronie będzie miał szerokość 2 em. To jest taka specjalna miara długości. Do tego możemy jeszcze dołożyć JavaScript, czyli język skryptowy, który jest uruchamiany na stronie, która się nam załaduje. Tu jest akurat prosty, prosty skrypcik, który co sekundę podmienia treść naszego elementu signature. Czyli jak sobie wrócimy do góry, zobaczymy sobie na linię 21, to wtedy zawartość tego diva będzie podmieniana co sekundę przez nasz skrypt. A skrypt jest dość prosty, bo zawiera listę osób, jedną funkcyjkę vote, która wybiera losową osobę, później znajduje w dokumencie getElementById signature, czyli konkretny element i do tego elementu, do zawartości HTML wstawia naszą wartość z listy people pod pozycją people's vote. I robi to co sekundę. Pod tym adresem można się pobawić tym sklejonym przeze mnie skryptem. Czyli po tej stronie mamy sobie tekst. I jak sobie zamieniam go po lewej stronie, to po prawej mi się też to zmienia. Mogę sobie wyrzucić te elementy i tak dalej. No i skrypcik mi się, tak jak mówiłem, zmienia ten div tutaj po lewej stronie o takim konkretnym ID, jak pisałem, i wpisuję do niego inner HTML, czyli do jego treści wpisuję jakąś osobę wylosowaną z naszej listy tutaj. Jest to bardzo fajne narzędzie, ponieważ umożliwia w bardzo szybki, prosty sposób wmontowanie czegoś w HTML-u, w JavaScriptie i w CSS-ie.
No nic, wracając do prezentacji. Flask to jest mikroframework do Pythona, który umożliwia napisanie funkcji, które będą nam zwracały strony internetowe pod konkretnym adresem. Dużo słów, czyli załóżmy sobie, że mamy adres root, czyli stronę domową naszego serwisu i piszemy sobie malutką, krótką funkcję w Pythonie, funkcję hello, która zwróci po prostu kawałek tekstu pod tym konkretnym adresem. Czyli Flask działa w taki sposób. Patrzę, pod jaką ścieżkę idziemy, czy na przykład pod ścieżkę ukośnik i wtedy uruchamia funkcję, która jest pod daną ścieżką. A ta funkcja zwróci hello world. Możemy sobie dopisać kilka takich adresów, na które nasza aplikacja będzie reagować. I na przykład zamiast za każdym razem ręcznie generować kawałek HTML-a, to możemy użyć czegoś takiego jak funkcja render template, która weźmie nam plik hello HTML, który sobie przygotowaliśmy wcześniej w naszym serwerze i wyświetli go, jeżeli ktoś wejdzie na stronę hello. Do takiego template'a, do takiego szablonu możemy sobie przekazać jakieś dane. Na przykład możemy podać pod adres ukośnik hello, ukośnik jakieś imię. Cokolwiek zostanie wpisane po tym ukośniku, zostanie przechwycone do zmiennej name dzięki tym nawiasom trójkątnym i to name wpadnie do funkcji hello again, a następnie to samo name zostanie przekazane jako signature do hello HTML. Czyli dzięki temu z adresu bierzemy sobie jakąś wartość i wkładamy ją do render template hello, czyli do kawałka HTML-a, który później wyświetlimy na ekran.